Arkadiusz Rzepka, witam o poranku. No to mamy wiosnę kalendarzową i w studiu Radia 90 niczym pierwiosnek. Jaki kwiat pan lubi najbardziej?
Pierwiosnek.
Pierwiosnek, trafiłem. Michał Urgoł, prezydent Jastrzębia-Zdroju, porannym gościem Radia 90. Panie prezydencie, ogromna ilość pytań wpłynęła od naszych słuchaczy. Tutaj może pokażę do kamery. O, tego jest tyle. To jest kilkadziesiąt pytań od naszych słuchaczy, którzy z radością przyjęli informację o tym, że pan będzie porannym gościem, więc nie zatrzymując się, pędzimy do przodu. Ja rozpocznę od pytania, które zadaliśmy panu dokładnie tydzień temu. To była gorąca informacja o tym, że będzie trzeba poczekać na kolej w Jastrzębiu-Zdroju. Rok 2029, który pierwotnie miał być tym rokiem, kiedy ta kolej wjedzie po ponad 20 latach do Jastrzębia-Zdroju, okazał się rokiem niestety, który trzeba przesunąć o co najmniej 5-6 lat.
Tak, panie redaktorze, szanowni państwo, to jest fatalna informacja dla mieszkańców Jastrzębia-Zdroju, ponieważ jesteśmy jedynym miastem, które jest odcięte od kolei w regionie i największym w Polsce, jeżeli chodzi o wielkość miast. I mieszkańcy bardzo liczyli na to, że pojedziemy tą linią numer 159. W zeszły piątek dostaliśmy informację od pana marszałka, że nie będzie realizowany ten projekt, że trafia do kosza. Natomiast oficjalnej decyzji jeszcze nie dostaliśmy. Nie wiemy, czy ona już zapadła, czy dopiero to była taka forma sprawdzenia naszej reakcji, więc jeżeli nie zapadła, no to oczywiście apelujemy do pana marszałka, żeby rozważyć jednak przywrócenie prac, czy pozostawienie prac nad tym projektem, zwłaszcza że on jest już daleko zaawansowany i wydane zostały pieniądze i samorządów.
Wie pan, jakie pieniądze poszły w błoto?
Mogę powiedzieć, jakie pieniądze samorząd Jastrzębia-Zdroju zainwestował, czyli mieszkańcy.
Mhm.
Prawie 800 tysięcy w przeciągu ostatnich 5 lat wpłaciliśmy na studium wykonalności i na projekt tej kolei. Co dziwi tym bardziej, że jeszcze w lutym projektanci tego odcinka spotykali się z nami i uzgadniali z nami tę trasę przejazdu właśnie po tych zdegradowanych terenach, po zalewisku wzdłuż ulicy Cichej, szukając jakiegoś rozwiązania, więc no nic nie wskazywało na to, że ma kolej.
Jest pan rozczarowany polityką rządu, decyzją?
No myślę, że jak każdy, kto czekał na tą kolej, no to przywrócenie kolei do miasta Jastrzębia jest jednym z warunków utrzymania populacji na tym poziomie, która jest, bo przecież ta demografia...
A ona jest już praktycznie poniżej 80 tysięcy mieszkańców.
No tak, zgadza się.
Panie prezydencie, ale to jest tak, że pozostajecie w grze, bo macie być na linii CPK, kolei dużych prędkości. Wierzy pan w zapewnienia rządu?
Panie redaktorze, jestem człowiekiem dużej wiary i tak, mam nadzieję ogromną, że ta kolej powstanie i ja wiem, że ona powstanie, bo ta druga nitka CPK też jest projektowana i też z nami są uzgodnienia prowadzone, tylko nas najbardziej zaniepokoiło przesunięcie w czasie, tak? Ponieważ po infrastrukturze CPK mamy dojechać koleją podmiejską do Katowic. Okej, w krótszym czasie, no to to jest dobra wiadomość dla mieszkańców. 5 lat później to jest fatalna wiadomość dla mieszkańców. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Odcinamy się od kierunku Beskidów, Pszczyny. No przecież tam ta kolej miała nas nie tylko wieźć do Katowic, ale miała nas komunikować właśnie z Wisłą czy z Pszczyną.
Apeluje pan do marszałka o to, aby na czas budowy albo czas oczekiwania pojawiła się komunikacja autobusowa, taka zastępcza, tak?
Panie redaktorze, no jeżeli rzeczywiście miałby ten projekt trafić do kosza i mielibyśmy być przez kolejne lata wykluczeni, jeżeli chodzi o kolej, to chcemy rozpocząć z marszałkiem. Ja już panu marszałkowi o tym wspominałem i mieliśmy już jedno spotkanie w Kolejach Plus jeszcze zanim ta decyzja zapadła w tej sprawie, bo chcielibyśmy stworzenia, a w tej sytuacji już apeluję o to dość agresywnie, abyśmy wprowadzili komunikację zastępczą, a to jest rola marszałka, żeby międzymiastową komunikację, zwłaszcza że zainwestowaliśmy pieniądze w tamten projekt, które można by było, no, nie wiem, w ramach rekompensaty na przykład w jakiś sposób odzyskać.
Tak, te decyzje o budowie kolei budzą spore emocje, bo to nie jest tylko Jastrzębie-Zdrój, to są także Palowice, Czerwionka, Leszczyny, Mikołów i tak dalej. Do tego tematu będziemy w Radio 90 wracać. A teraz, panie prezydencie, pytania, które dotyczą w większości przedszkoli, a precyzując przedszkola w Boryni. Mieszkańcy są zaniepokojeni, zbulwersowani decyzją Urzędu Miasta, Wydziału Edukacji o tym, że likwidowane są oddziały przedszkolne. W tym przedszkolu w Boryni jest nabór na tyle duży, twierdzą zarówno rodzice, jak i pracownicy przedszkola, że spokojnie można było by pozostawić 4 oddziały. Tymczasem miasto kroi, miasto tnie. Dlaczego?
Panie redaktorze, no 25 osób, 25 przedszkolaków to jest jeden oddział. W przedszkolu w Boryni i we wszystkich innych przedszkolach był nabór, który zakończył się, zdaje się, w zeszłym tygodniu. W lutym już odbyło się spotkanie z wszystkimi dyrektorami przedszkoli, na którym to spotkaniu dyrektorzy zdecydowali o tym, które oddziały już, do których oddziałów już nie będziemy robić naboru po to, żeby właśnie uniknąć potem takiego problemu, że jest zrekrutowane, a się ktoś do przedszkola nie dostał.
A to ja sięgam po pytanie, dlaczego mimo próśb nie można zmniejszyć liczby dzieci w oddziałach, pyta Jastrzębianin.
Tak, no to odpowiadam, bo to byśmy musieli, w tej chwili kurczy się 11 oddziałów, musimy zamknąć 11 oddziałów, no to w 11 przedszkolach.
W 11 przedszkolach, dobrze rozumiem?
11 oddziałów to tak jakbyśmy zamknęli 3 przedszkola, tak mniej więcej.
Mhm.
Więc jeżeli byśmy zmniejszyli ilość dzieci w oddziałach, to skutek finansowy byłby na przykład do 22, bo już sobie to tak nad takim wariantem pracowałem, to jest skutek finansowy około 3,5 miliona kosztu dla miasta. Natomiast samo utrzymanie przedszkoli to jest 50 milionów, a z potrzeb oświatowych, które otrzymujemy z państwa, mamy tylko 23, czyli już mamy 17 milionów dopłacane z budżetu miasta. Nie mówię, że źle, oczywiście my nie chcemy oszczędzać na przedszkolakach,
No bo właśnie, wie pan, bo właśnie nie chcę oszczędzać na przedszkolakach, mówi Michał Urgoł, ale to wynika, że najważniejsze są liczby, twierdzą mieszkańcy, że hasłem szefowej Wydziału Edukacji najważniejsze są liczby, a myśleli, że to ludzie, a właściwie dzieci.
ale demografia jest... Oczywiście, no, ja bardzo dobrze rozumiem rozgoryczenie rodziców też jako rodzic, jeżeli moje dziecko nie dostałoby się do tego przedszkola, do którego składałem, byłbym rozczarowany. Natomiast
Pan Adam pisze, to strzał w kolano, panie prezydencie.
no, rozumiem te słowa, wie pan, no przyjmuję, wiem,
Mogę cytować, jest tego mnóstwo. Pan Tomasz, dobrze, pan Tomasz pisze do pana tak.
zdaję sobie sprawę.
Jest pan dobrym i skromnym człowiekiem, dobrze z oczu panu patrzy, ale więcej odwagi w podejmowaniu decyzji. Niech pan nie pozwala, żeby współpracownicy takimi decyzjami szargali pana dobre imię. Zero dialogu z mieszkańcami i Radą Miasta. To niedopuszczalne. To są emocje, które w ludziach się budzą po decyzjach. Wie pan, dla ludzi jest najważniejsze to, żeby dziecko poszło do przedszkola tam, gdzie chodziło, jego rodzeństwo, żeby droga była dziurawa, żeby chodnik był koło posesji. Co pan odpowiada? To jest akurat pytanie pana Tomasza.
Panie Tomaszu, dziękuję za te ciepłe słowa, to tak na krótce. Panie redaktorze, wszystkie sześciolatki, które objęte są rocznym przygotowaniem przedszkolnym, będą uczęszczać do przedszkoli, do których zostali zdeklarowani. I to mogę zapewnić. Tam w przedszkolu, bo pan o Borynie pyta i najwięcej emocji budzi likwidacja oddziału w Boryni, zrekrutowało się 11 dzieci. Nie jest tak, że zapadła już decyzja. To, że nie ma dialogu, to nie jest prawdą, no bo my rozmawialiśmy. Od lutego było wiadomo, że te 11 oddziałów i w konkretnych przedszkolach dyrektorzy sami głosowali na spotkaniu z prezydentem i z Wydziałem Edukacji i radni byli obecni na tym spotkaniu.
Wczoraj radni też byli. Piotr Szereta, Jarosław Wojt byli obecni na spotkaniu z rodzicami i też byli zaskoczeni tymi decyzjami. To To co z tymi dwoma panami? To oni byli za czy przeciw, według pana wiedzy?
No ale, znaczy, to znaczy nie, głosowali dyrektorzy, to nie była decyzja Rady Miasta, ale chodzi mi o to, że radni byli obecni na tym spotkaniu i byli świadkami tego głosowania.
Okej.
Natomiast ja powiem tylko, że ja cały czas szukam jeszcze jakiegoś rozwiązania dla tych przedszkoli, w których rzeczywiście jest odległość między jedną a drugą placówką większa. Natomiast no, też zastanawiamy się nad jakąś naborem uzupełniającym, kolokwialnie mówiąc dogrywką, bo być może uda się jeszcze zrekrutować. Myślę, że jakby się udało jeszcze 6 dzieci zrekrutować, to otworzymy ten oddział.
W przypadku Boryni mamy smaczek oto taki, że kilka lat temu za 13 milionów złotych rozbudowano, przebudowano, właściwie wybudowano nowe przedszkole. Ono robi wrażenie, ono naprawdę jest nowoczesne. I dzisiaj szkoda, żeby tam wiatr hulał.
Tak, to prawda. No, też bardzo żałuję, natomiast na demografię mamy wpływ taki, żeby tworzyć miejsca przyjazne dla ludzi i starać się zatrzymywać mieszkańców i na tym się skupiam.
Tam pani dyrektor była przeciw tej decyzji.
Przeciw decyzji, wtedy w lutym?
Tak.
Znaczy nie wiem, jak głosowała, natomiast wiem, że informacje o tym, że tego oddziału nie będzie, jeżeli się nie zrekrutują,
Panie prezydencie, czy pan się spotka z mieszkańcami?
ale bardzo chętnie. No, na tą chwilę nie miałem takiej prośby, ale też ta decyzja jeszcze nie zapada. Na razie jesteśmy w fazie tworzenia tych oddziałów, rozmów z rodzicami. Wydział Edukacji teraz będzie się starał tak...
A kto będzie rozmawiał z rodzicami? Wydział Edukacji, Michał Urgoł. Jaka jest ścieżka, jaki jest plan, harmonogram?
No,
Tam, gdzie się pali, pojedzie pan. Tam, gdzie będzie pożar, będzie go pan gasił?
ja, znaczy na razie nie dostałem żadnej prośby od rodziców o spotkanie, więc oczywiście deklaruję, jeżeli taka prośba się pojawi, to się spotkam.
Mhm.
Natomiast tak jak mówię, rozważamy jeszcze różne warianty. No, szukam rozwiązania właśnie dla tego przedszkola z racji tego, że tam jest duża odległość, bo ponad 4 km do najbliższego przedszkola na osiedlu Szeroka, także tysiąclecia i sołectwie Szeroka.
Michał Urgoł, prezydent Jastrzębia-Zdroju, jest porannym gościem Radia 90. Słuchaczom Radia 90 dziękujemy. My pozostajemy dalej w sieci. Czyli, panie prezydencie, wygląda sytuacja w ten sposób, że nie jest to ostateczna decyzja, a kiedy zostanie podjęta?
Znaczy ja bym...
Bo nowe rozdanie ma wejść od września przyszłego roku, rozumiem, tak?
Zgadza się. Zgadza się. Znaczy ta ilość oddziałów, która jest do likwidacji, te 11, w tych 11 przedszkolach, jest na tą chwilę jak najbardziej realna. Natomiast chcemy rozmawiać, spróbować zrobić ten nabór dodatkowy i zastanowić się nad, no nie wiem, zmianą zarządzenia, które pozwoliłoby na przykład w przypadku tych dużych odległości jednak utrzymać oddział.
Czyli jest nadzieja dla mieszkańców Boryni. A co z pracownikami? Bo my mówimy o 11 oddziałach, mówimy o lamencie rodziców, którzy do nas piszą i dziękujemy im bardzo za te pytania, które trafiły do nas na formularz Zadaj Pytanie na naszej stronie internetowej. Co z kadrą? Bo w ślad za zmniejszoną ilością oddziałów idą cięcia w etatach.
Zgadza się i zarówno w administracji, jak i wśród samych pedagogów. Natomiast zawsze się w Wydziale Edukacji tak starają panie pracować, aby manewrować tymi pracownikami tak, żeby zatrudnieni.
Ale konkretnie, ile osób może stracić pracę?
Trudno mi powiedzieć, bo są zastępstwa, odchodzą pracownicy na emeryturę.
To będą przesunięcia,
Naprawdę staramy się tak dbać o pracowników, aby jak najmniejsza ilość, a najlepiej wcale nie traciło pracy.
ale wiadomo, że będą konsekwencje etatowe, tak?
Jeżeli mówimy o cięciach, w większości przypadków to będą cięcia części etatów, a nie zwolnienia z pracy.
Czyli co?
To wynika jasno z rozporządzenia. Jeżeli są 4 oddziały, to na przykład jest jeden etat na pomoc administracyjny, tak, a 0,75, jeżeli znika jeden oddział.
To jeszcze na koniec pytanie pani Ani, która prosi, żeby pan pomógł tym biednym maluszkom i bezradnym rodzicom z sołectwa.
No to właśnie klucz tej naszej <laughs> rozmowy, myślę, jest właśnie takie, że cały czas się zastanawiamy, jak w tym przypadku.
W przyszłym tygodniu będzie sesja Rady Miasta. Ten temat się tam być może pojawi, tak twierdzą radni.
Na pewno, na pewno.
Czyli decyzja nie została podjęta, ostateczna i rozumiem, że prezydent jest blisko rodziców, blisko maluszków.
Tak, tylko też muszę patrzeć na całość miasta i na...
Zgoda, no to jest, wie pan, nikt nie powiedział, że będzie łatwo.
To prawda.
To sztuka rządzenia.
To mam tą świadomość, dlatego też mówię, że te 11 oddziałów jest jak najbardziej realne.
Tym bardziej, że sołectwa rozrastają się, co jest no, pewnym zjawiskiem normalnym, tak? Ludzie wyprowadzają się z centrum i w tych sołectwach jednak się budują.
Tak, jest to obserwowalne zjawisko, myślę, w większości miast. Po prostu ludzie wolą, stają się bardziej zamożni i wolą mieszkać dalej od centrum, ale w bardziej otoczeniu zielonym i spokojnym.
Używamy słowa sołectwa, nie dzielnica. Myśli pan o zmianie nazewnictwa? Tak kiedyś było w Żorach, gdzie zmieniono sołectwa na dzielnicę.
Nie, nie myślę o tym. Sołectwa są bardzo ważną częścią Jastrzębia.
Mhm.
Dobrze, że są, ponieważ dzięki temu możemy mieć taki instrument jak fundusz sołecki, z którego sołectwa bardzo chętnie korzystają. I to nie są małe środki, które są w 25% refundowane przez ministerstwo, jak również inicjatywa sołecka, to też są niemałe pieniądze z Urzędu Marszałkowskiego.
Panie prezydencie, kolejny temat, strefa centrum w Jastrzębiu-Zdroju, strefa, o której się już mówi od wielu, wielu lat.
Coś, co dzisiaj jest wstydem dla miasta w centrum, a może stać się, nie powiem żyłą złota, ale miejscem reprezentacyjnym.
To na pewno. Mówi się od wielu lat, że Jastrzębie jest miastem niedokończonym. Myślę, że jednym z tych powodów, że tak się mówi, jest właśnie ta strefa centrum. Myślę, że wykupienie, zastanawiamy się nad wykupem tej strefy centrum od spółki, która jest spółką międzynarodową, prywatnym przedsiębiorcą. Miasto miałoby realny wpływ na to, co tam powstanie i zagospodarowalibyśmy to po swojemu. Oczywiście zachowując ten drzewostan, to jest bardzo cenny drzewostan, jeżeli chodzi o środek tego terenu. No i moglibyśmy tak zagospodarować i zmienić plan.
Kiedy decyzja o zakupie i jakie kwoty wchodzą w grę?
Jeżeli chodzi o decyzję o zakupie, to Rada Miasta wyraziła już zgodę, abym mógł zacząć rozmawiać z spółką na ten temat i te rozmowy się rozpoczęły.
Mhm.
Cena zakupu trudno powiedzieć, jaka będzie, ponieważ zleciliśmy opracowanie operatu szacunkowego, na podstawie której będziemy znali wartość tego terenu i wtedy i tak się też umówiliśmy ze spółką Atrium, jak będzie ten operat, że usiądziemy do stołu co do negocjacji cenowych.
Panie prezydencie, pytanie od pana Kamila. Czy trzeba budować lodowisko od podstaw za 50 milionów złotych?
No tak, <laughs> trzeba budować lodowisko, dlatego że dopuszczony jest warunkowo już chyba któryś sezon z rzędu i mamy klub na wysokim poziomie. No w tej chwili naszym hokeistom będą walczyć o brązowy medal. Mamy drużynę z pierwszej trójki Polski, a oprócz tego mamy lodowisko w mieście, które też cieszy się dużą popularnością, jeżeli chodzi o ślizgawkę i taką rekreację dla miasta. I to lodowisko jest stałą częścią sportową, jak i rozrywkową naszego miasta i musimy podjąć to wyzwanie. A wie pan, remontować po łebkach to nie będzie wiele taniej.
No 50 milionów to było w projekcie, prawda? Ta kwota może być o wiele wyższa z tego, co pan Kamil być może nie wie.
Zgadza się. Jest,
A pan Kamil jeszcze dopytuje o to, dlaczego w Jastrzębiu-Zdroju nie mogą powstać hale na wynajem, jak na przykład w Żorach.
ale powstaną. Tak, jest taki teren, który będzie prawdopodobnie przez prywatnego przedsiębiorcę zakupiony, znaczy będzie wystawiony na sprzedaż. Wiem, że ten prywatny przedsiębiorca ma zamiar wybudować hale, które będą wynajmowane. Natomiast co do lodowiska dodam tylko, że jest ogłoszony przetarg, który ma się rozstrzygnąć w kwietniu.
Pytanie...
Wpływają pytania, czyli zainteresowanie jest. I tutaj chciałem tak uspokoić, że ta procedura jest w trakcie i środki mamy zabezpieczone na ten cel i mieszkańcy naprawdę chcą tego lodowiska.
No to pytanie kolejne dotyczące pana obietnic. Kiedy ruszy budowa akwaparku, pyta pan Mariusz.
Sama budowa jak ruszy, to już będzie Końcówka, tak? Największym problemem w tej chwili, jaki mamy, to jest znalezienie gruntu, czyli decyzja o tym, gdzie miałby ten akwapark powstać, jaką miałby mieć formę, no i poszukiwanie tych źródeł geotermalnych. My te prace prowadzimy.
Czyli to było hasło wyborcze.
To było hasło wyborcze, ale to jest rzecz, którą bardzo chcę zrealizować i pracujemy nad tym. Te badania trwają. My dysponujemy już pierwszymi wstępnymi badaniami, jeżeli chodzi o geotermię, a też opracowaniami, które robiła Jastrzębska Spółka Węglowa lata temu, którymi też się podpieramy.
Kolejne pytanie od pana Roberta. Co z przekwalifikowaniem działek na terenie naszego miasta? Nie wiem, czy gdziekolwiek indziej w całej Polsce ciągnie się to tak jak u nas.
Nie, ja też nie wiem, czy się ciągnie tak jak u nas.
To znaczy ciągnie się tak jak w Jastrzębiu, że się długo, długo, długo z tego wynika, tak.
Tak, ja rozumiem to pytanie. Tak, studium wykonalności jest gotowe. Uwagi, poszczególne plany są wykładane. W tym roku rozpoczynamy już uchwalanie poszczególnych terenów. Jest ich 17, jest tak jakby na 17 różnych kawałków miasto podzielone. Wstępnie miało być do końca roku uchwalone całe miasto, natomiast zmieniła się ustawa i przesuwa teraz termin uchwalenia planów zagospodarowania do czerwca przyszłego roku. Więc już sama ustawa jakby nakłada na nas obowiązek uchwalenia tego do przyszłego roku, do połowy przyszłego roku.
I pytanie pana Mateusza z Szotkowic. Mieszkają przy ulicy Skrzyszowskiej od ponad 20 lat, a droga gruntowa jest ciągle z mnóstwem dziur. Chciałby jasnego planu, na przykład na 10 lat, kiedy i gdzie miasto planuje remont drogi.
Co do konkretnej ulicy nie odpowiem, natomiast my bardzo mocno zwiększyliśmy ilość środków na te remonty właśnie i cząstkowe, i remonty dróg te większe, bo prawie trzykrotnie, ale też mamy już dwie ekipy remontowe, które widać na mieście i znowu z kolei słyszę głosy, że korki się tworzą, bo lepimy dziury, no więc no tak, lepimy i chciałem zauważyć, że jest dopiero pierwszy dzień wiosny, a my już jesteśmy w połowie zalepiania dziur, także myślę, że te dwie ekipy remontowe robią, prawda, dwa razy szybciej.
Mhm. Słuchaczom Radia 90 dziękujemy bardzo za serię pytań. No oczywiście większość to mieszkańców Boryni, rodziców, pani Klaudia, pani Ania, to wszystko trafia do nas. A ja chcę na koniec naszej rozmowy zapytać pana o te zmiany personalne w Urzędzie Miasta. Z początkiem marca opuściła pana pani Małgorzata Krzyszkiewicz, pana No nie wiem, czy prawa ręka, no pani rzecznik, tak?
Tak, no pani rzecznik wygrała konkurs w mieście Rybnik, więc gratuluję panu.
Nie chciał, właśnie w Rybniku jest rzecznikiem Urzędu Miasta. Nie chciał pan jej zatrzymać w Jastrzębiu? Nie mówił: Małgosiu, zostań z nami, będzie ci lepiej, dam ci podwyżkę, pracuj dla nas.
Znaczy, no nie, no rozmawialiśmy, no pani Małgosia wygrała konkurs, uważa, że będzie miała lepszą pracę w Rybniku. Gratuluję prezydentowi takiego pracownika, na pewno będzie to duża pomoc.
A kto będzie ustami Urzędu Miasta?
Tak, od 1 kwietnia funkcję tą przejmie pan Jacek Stefaniak, który do tej pory pełnił funkcję naczelnika Wydziału Promocji.
Czyli będzie nowy naczelnik, czy pozostanie ten sam?
Tak, będzie Wydział Dialogu Społecznego i Wydział Promocji połączony i stery w tym wydziale obejmie pani Barbara Więckowska, doświadczony pracownik, jeżeli chodzi o nasz urząd.
Jeszcze jakieś zmiany personalne pan planuje w najbliższym swoim otoczeniu?
Panie redaktorze, tak, będziemy chcieli Wydział Infrastruktury Komunalnej podzielić na dwa wydziały, takie mniejsze, znaczy one i tak będą duże, bo to jest ogromny wydział i jedna część będzie odpowiedzialna za budowlankę, a druga za tą część drogową, właśnie po to, żeby te drogi można było sprawniej, szybciej i dokładniej remontować.
Na koniec zapytam pana o wojsko. Był pan w wojsku?
Nie byłem w wojsku.
A chciałby pan być?
Czy chciałbym być w wojsku?
No, na przeszkolenie wojskowe się pan wybiera?
Chyba będę miał obowiązkowe takie przeszkolenie, więc tak.
Wczoraj ślubowanie klas mundurowych, wielka, wielka uroczystość, bo to pokazuje, że ten mundur coraz bardziej jest widoczny na placu reprezentacyjnym w Parku Zdrojowym. I za kilka dni chyba koncert, tak?
Tak, no uroczystość wczoraj ogromna, więc tu gratuluję wszystkim kadetom, którzy wczoraj ślubowali. A w najbliższą niedzielę o 17:00 koncert reprezentacyjny Orkiestry Wojska Polskiego, na który zapraszamy wszystkich mieszkańców Jastrzębia i okolic. Wstęp bezpłatny, także serdecznie zapraszamy.
No jak wstęp wolny, to można się wybrać.
Zapraszam.
Dobrze, a proszę mi powiedzieć, w hali sportowej, tak?
Na hali sportowej. W hali sportowej, tak.
W hali sportowej, a to tak te schrony liczył pan w mieście?
No nie jest dobrze.
Nie jest dobrze.
Nie jest dobrze.
To znaczy jest jakiś?
Są schrony, tak, natomiast no, trzeba będzie się przyjrzeć temu, co można ewentualnie w momencie zagrożenia zaadaptować na taki schron.
Są? Mhm.
Wiem, że te prace w samym ministerstwie trwają. Też jestem zaproszony na takie kilkudniowe szkolenie z obrony cywilnej właśnie w tym temacie do Warszawy, obowiązkowe, więc tam też będzie na pewno omówione, jakie części tych budynków, które posiadamy, można pod schron podciągnąć.
Do tej sprawy, jak i do wielu, ale przede wszystkim do przedszkoli, w tym do przedszkola w Boryni wracać będziemy, bo rozumiem, że cały czas sytuacja nie jest ostateczna i wszystko może się zdarzyć, jak ktoś kiedyś zaśpiewał.
Potrzebujemy jeszcze kilku dzieciaków zrekrutować i myślę, że ten oddział wtedy będzie mógł powstać.
Porannym gościem w pierwszym dniu wiosny kalendarzowej był niewagarujący, rozumiem, no bo jesteśmy w pracy, my nie wagarujemy.
Pierwszy dzień wiosny, tak jest.
Michał Urgoł, prezydent Jastrzębia-Zdroju, Arkadiusz Żabka. Dobrego dnia, dobrego weekendu, do usłyszenia. Dziękuję.
Serdecznie Państwu.